Bogusława Dylewska, Ars Iuventutis, Państwa także moim gościem, a to oznacza, że będziemy mówić o pałacowych spotkaniach z muzyką, ponieważ jubileuszowy cykl to też i niesamowite koncerty. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Zaznaczyłem, że to jubileuszowy cykl, ponieważ on nieco różni się od tego, co rok temu było i co będzie z, pewnie w przyszłym roku, ponieważ tutaj akurat są ci, którzy lubią wracać do pewnych miejsc, na przykład do Skierniewic, ponieważ ten koncert, który przed nami, to również powrót z trasy, która do, dokonała tego, że o grupie, o której za chwilkę będziemy mówić, jest coraz głośniej w Polsce i nie tylko.
Dokładnie tak, mamy piętnaste jubileuszowe pałacowe spotkania z muzyką, więc starałam się zapewnić Państwu rozrywkę muzyczną na naprawdę wysokim poziomie, jak zawsze zresztą. I rzeczywiście to są takie koncerty, gdzie będziemy wracać do artystów, którzy związani byli ze Skierniewicami, bądź byli już w Skierniewicach, bądź występowali już w pałacowych spotkaniach z muzyką. I tak na przykład pierwsze spotkania, które były dwudziestego trzeciego lutego, rozpoczął recital fortepianowy Szczepana Kończala, który z kolei grał na pierwszym koncercie, który zainicjował w ogóle cały cykl, czyli w lutym dwa tysiące dziewiątego roku. A teraz już w najbliższy piątek, dwunastego kwietnia o godzinie osiemnastej ponownie zapraszam Państwa do Pałacu Prymasowskiego na koncert, gdzie wystąpi fantastyczna grupa The Whoop Group.
Łup Group, oni już występowali w Skierniewicach, promując swoją pierwszą płytę. Tutaj akurat można zaobserwować chyba progres, jeżeli chodzi o ich występy, ponieważ tutaj przed wejściem na antenę mówiliśmy o tym, że ich występy, ich prezentacje, ich utwory, które są prezentowane, to jest wykonanie, i tutaj padło słowo mistrzowskie.
Dokładnie tak. Jest to relatywnie młoda grupa, ponieważ panowie zaczęli ze sobą grać w dwa tysiące szesnastym roku, a od dwa tysiące siedemnastego, osiemnastego właściwie święcą triumfy na scenach polskich, ale też i międzynarodowych. Bardzo często występują w krajach europejskich i nie tylko. Natomiast jest to dla mnie szczególny zespół, ponieważ gra w nim saksofonista, który był przez kilka lat związany z samorządową szkołą muzyczną drugiego stopnia i z podstawową szkołą muzyczną pierwszego stopnia właśnie w Skierniewicach. Stąd się znamy, stąd nasze relacje są dosyć bliskie, stąd grali już dla nas na pałacowych spotkaniach po debiucie swojej pierwszej płyty, która została wydana w dwa tysiące osiemnastym roku, a w poprzednim roku została wydana ich druga płyta solowa, można by powiedzieć, chociaż to jest oczywiście kwartet saksofonowy.
Mhm. Co usłyszymy?
No właśnie, nie chciałabym Państwu zdradzać, co usłyszymy. Może tylko powiem, że tytuł koncertu to będzie Zbrodnie nad zbrodniami.
Mhm.
Myślę, że zaintryguje Państwa na tyle, żebyście zechcieli do nas przyjść. Od razu zapewniam, że krew nie będzie się lała, <laughs> chyba że ta um, uczuciowa, ponieważ panowie prezentują um, taki bardzo, bardzo indywidualny styl tego swojego wykonawstwa i oni wykonują utwory klasyczne, więc to jest Vivaldi, to jest Mozart, to jest Czajkowski, to jest Chopin, to jest Schumann.
Mhm. I tą muzykę wydobywają za pomocą saksofonu.
I ta, <laughs> I ta zbrodnia polega właśnie na tym, że niektórzy um, są troszkę zadziwieni. Um, no to takie dosyć delikatne określenie, ale po wysłuchaniu zespołu diametralnie zmieniają zdanie, ponieważ aranżacje, których w większości dokonują sami członkowie zespołu The Whoop Group, są fantastyczne i w niczym nie umniejszają takim wielkim dziełom jak na przykład Pory roku Vivaldiego, Preludia Fryderyka Chopina, Suita Peer Gynt Griega, czy, a już o Czajkowskim wspomniałam, czy Mozart. Więc to będzie taka wielka niespodzianka, ponieważ usłyszymy cztery saksofony, ale tak naprawdę relatywnie w wielu miejscach będziemy słyszeć praktycznie całą orkiestrę, ponieważ dźwięki, które wydobywają ci muzycy ze swoich instrumentów, sprawiają, że słyszymy wielką głębię, wspaniałą barwę, różnorodną barwę. I myślę, że to będzie wielka gratka dla słuchaczy skierniewickich melomanów przyjść na ten koncert.
Czyli jednym słowem ortodoksyjny meloman, który by przychodził na ten koncert grupy The Whoop Group, mógłby powiedzieć na samym początku, że będzie to profanacja. Zbrodnia nad zbrodniami. Później dopiero w trakcie okaże się, że...
<laughs> Dokładnie tak. Właśnie myślę, że o to chodzi w tym przewrotnym tytule.
Mhm.
Zresztą panowie obie płyty nazwali w ten sposób, bo to jest pierwsza płyta, to jest The, The Whoop Group Crime One, czyli pierwsze zbrodnie, a druga płyta nawiązująca do tej poprzedniej tytułem i sposobem wykonawstwa i autorami wykonawstwa ich muzyki, to jest Crime dwa. Więc stąd może ten trochę przewrotny tytuł i stąd nie chcę dokładnie mówić, co usłyszymy, ponieważ znam jednego z członków związanych, który był związany ze szkołą muzyczną, więc poprosiłam go, żeby to był taki program sprawiający niespodziankę i melomanom, i mnie przy okazji, ponieważ mam oczywiście swoje ulubione utwory z ich pierwszej płyty. Rozmawialiśmy o tym, No i właśnie usłyszałam zapewnienie, nie martw się, na pewno będziecie Państwo zadowoleni.
Zatrzymajmy się teraz akurat w ogóle przy tym cyklu jubileuszowym, ponieważ tutaj wprowadzone są te zmiany, które w jakiś sposób pokazują, że to jest ten specjalny cykl pałacowych spotkań z muzyką, ponieważ tak, po pierwsze, wszystko odbywa się w przestrzeniach Pałacu Prymasowskiego, prawda?
Dokładnie tak.
Po drugie, są to tylko i wyłącznie artyści, wykonawcy, którzy przyjeżdżają na zaproszenie. Nie ma tutaj tych supportów skierniewickich.
Tak, taka mi przyświecała myśl, żeby ten jubileuszowy cykl, czyli te cztery koncerty, które odbędą się w tym roku, z tego piętnastego jubileuszowego cyklu, żeby były wyjątkowe.
Mhm.
Po pierwsze, żeby byli naprawdę fantastyczni artyści, którzy gdzieś tam już u nas koncertowali albo są naprawdę szczególnie wyjątkowi. I zawsze przy poprzednich koncertach towarzyszyli nam uczniowie samorządowej szkoły muzycznej, czasami pierwszego stopnia również, ale najczęściej uczniowie samorządowej szkoły muzycznej drugiego stopnia, którzy grali przed gwiazdą wieczoru, czyli tym głównym, wspaniałym wykonawcą. Natomiast ten cykl, tak chciałam podkreślić jeszcze bardzo jego wyjątkowość, przez to, że wyjątkowo w tym roku koncertów nie poprzedzają występy naszych uczniów, co nie zmienia faktu, że bardzo licznie na tych koncertach nasi uczniowie są.
Teraz jeszcze na koniec pytanie dotyczące e, spisu treści tych artystów, ponieważ tak, po pierwsze wiemy, że są to artyści, którzy w Skierniewicach już występowali w ramach pałacowych spotkań z muzyką, tak?
Tak, więc właśnie mówimy, że to jest kwartet, więc może wymieńmy nazwiska, bo to są wszystko znakomici muzycy, znakomici indywidualni artyści, wirtuozi na swoich instrumentach.
Mhm.
Oczywiście są to wszystko saksofoniści, ale w tym zespole każdy ma swoją przydzieloną rolę. I tak na przykład Jakub Muras gra na saksofonie sopranowym, Mateusz Dobosz, który był związany między innymi z naszą szkołą, saksofon altowy, Krzysztof Koszkowski, saksofon tenorowy. Pan Krzysztof Koszkowski jest też autorem większości aranżacji prezentowanych przez zespół i pan Szymon Zawodny, barytonowy. Jest to czterech znakomitych muzyków, którzy poznali się właśnie gdzieś na konkursach, bo dwóch z nich jest z Łodzi, dwóch z nich jest spoza Łodzi, więc dodatkowo muszą się spotykać, prawda, żeby próbować i tak dalej. I w dwa tysiące siedemnastym roku to był taki rok bardzo dla nich, myślę, że wytyczający ich ścieżkę, ponieważ był to rok, w którym oni występowali na konkursach muzyki kameralnej i zdobywali Grand Prix i pierwsze nagrody. I myślę, że to też tchnęło w nich taką wiarę i takiego ducha, że, że naprawdę to, co robią, robią fantastycznie i że trzeba to kontynuować i że ta grupa ich ma sens, ma swoich odbiorców, a w tej chwili już można powiedzieć, że ma grono swoich naprawdę wiernych fanów.
I na koniec jeszcze pytanie dotyczące właśnie różnego rodzaju interpretacji utworów klasycznych, ponieważ tutaj padały prawdziwe tuzy, jeżeli mówimy o nazwiskach kompozytorów związanych z muzyką klasyczną. Czy czasem nie jest w ten sposób, że na przykład inna aranżacja, czy to na akordeon swego czasu, co było bardzo popularne, czy teraz tutaj mówimy o saksofonach, czy mówimy o w ogóle innych teamach muzycznych, gdzie prezentowane są dane utwory, to też nie jest taka furtka dla tych, którzy chcieliby wejść w ten świat muzyki klasycznej, ale po prostu nie wiedzą, jak od czego zacząć.
Mhm.
I na przykład jeżeli oni teraz usłyszą cztery pory roku na saksofony, później tak czy inaczej wejdą i posłuchają tego oryginału i być może to też jest właśnie ten wytrych do tego, żeby w tym świecie muzycznym otworzyć sobie drzwi.
Ja myślę, że to jest całkiem fajny klucz, niekoniecznie wytrych.
Mhm. Mhm.
I że będzie to inspirujące dla bardzo wielu młodych ludzi, którzy na przykład przyjdą na koncert, ale będzie, jest to też inspirujące dla nas, że ta muzyka, która gdzieś nam gra w uszach w innym zestawie, w, w innym brzmieniu, w innych barwach, no chociażby Pory roku Vivaldiego to jest muzyka na orkiestrę, małą orkiestrę kameralną, prawda, więc, a tutaj będą cztery saksofony. To jest taki sposób na odkrywanie nowych barw, nowych dźwięków, nowego otwierania drzwi właśnie do świata muzyki. Trochę tak, trochę tak na pewno. I y, myślę, że jest to w wielu przypadkach też zachęta dla i młodych, i, i, i starszych, i dla um, uczniów, i adeptów sztuki, i dla słuchaczy, którzy mogą odkrywać ten świat muzyczny y, z różnych stron, y, patrzeć na niego z różnych okien. Y, I myślę, że każdy w związku z tym znajduje tam coś dla siebie.
Kto chce poznać klucz do muzyki klasycznej, dwunasty dzień kwietnia, godzina osiemnasta.
osiemnasta, Pałac Prymasowski, wstęp wolny. Bardzo, bardzo gorąco Państwa zapraszamy na koncert zespołu The Whoop Group pod tajemniczym tytułem Zbrodnie nad zbrodniami.
A zapraszała Bogusława Dylewska, reprezentująca Stowarzyszenie Ars Iuventutis, głównego inicjatora pałacowych spotkań z muzyką. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Panu, dziękuję Państwu i zapraszam.